To są dziewięć oznak fałszywej osoby. Mądrość zen uczy, że największe niebezpieczeństwo nie pochodzi od jawnego wroga, lecz od tego, kto się uśmiecha, niosąc w sobie mroczne intencje. Fałszywi ludzie nie pojawiają się z hałasem, zbliżają się po cichu, obserwują, naśladują, zdobywają zaufanie i dopiero wtedy ujawniają swój prawdziwy jad. Na ścieżce życia wielu nosi maski. Mówią słodkie słowa, ale karmią się mrocznymi myślami. Filozofia zen ostrzega, ten, kto żyje w fałszu, jest odłączony od własnej istoty, a gdy trzymasz się blisko takiej energii, zaczynasz duchowo chorować, nawet tego nie zauważając. Pojawiają się drobne znaki, niespójności, puste komplementy, nieobecność w trudnych chwilach, ukryta satysfakcja z twojego bólu. Nic z tego nie dzieje się przypadkiem. Zen nie uczy nienawiści, lecz jasnego widzenia. Kiedy ignorujesz ostrzeżenia, pozwalasz, by zło zapuściło korzenie. Ale gdy rozpoznajesz znaki, chronisz się, oddalasz się w ciszy i zachowujesz swój spokój. Pamiętaj, wycofanie się to nie słabość, to mądrość. Kto idzie z fałszywymi ludźmi, dźwiga ciężary, które do niego nie należą. Dziś to nauczanie trafia do ciebie z jakiegoś powodu. Może po to, by otworzyć ci oczy. Może, by ocalić twoją energię. Obserwuj uważnie, bo prawda zawsze zostawia ślady, a fałsz także. Zanim zaczniesz, upewnij się, że już kliknąłeś przycisk Lubię to, ale zrób to tylko, jeśli jesteś dobrym człowiekiem, który nienawidzi ludzkiego okrucieństwa. Jeśli chcesz, napisz tak. Kto sieje zło, zbierze ból i cierpienie. Numer jeden. Niespójność między słowami i czynami. Mądrość zen naucza, że prawda jest prosta i bezpośrednia. Osoba kłamliwa mówi pięknie, obiecuje wsparcie, ale jej czyny nigdy nie idą w parze ze słowami. Dziś mówi, że jest przy tobie. Jutro zachowuje się tak, jakbyś był ciężarem. Uważaj, ci, którzy żyją w prawdzie, nie muszą sobie zaprzeczać. Kiedy słowa i czyny idą w przeciwnych kierunkach, duch już zboczył z właściwej ścieżki. Co powinieneś zrobić? Przestań ufać temu, co się mówi i zacznij obserwować tylko to, co się robi. Uważna cisza to najlepsza ochrona przed fałszem. Niespójność ujawnia głęboki rozdźwięk między byciem a pozorem. Osoba kłamliwa buduje wizerunek, którego nie jest w stanie utrzymać, ponieważ nie jest jego częścią. Mówi, licz na mnie, ale znika, gdy jej potrzebujesz. Obiecuje lojalność, ale porzuca cię przy pierwszym znaku trudności. Mówi o przyjaźni, ale działa z wyrachowanym chłodem. Ta rozbieżność między słowami a czynami nie jest przypadkiem. To wybór. To wybór, by żyć na powierzchni, gdzie wszystko jest pozorem, a nic esencją.
Zen przypomina nam, prawdziwe drzewo nie musi zapowiadać, że wyda owoc. Po prostu to robi. Ci, którzy żyją autentycznie, nie obiecują, lecz działają. Nie deklarują, lecz demonstrują. Fałsz natomiast zawsze potrzebuje słów, by ukryć brak istoty. Dlatego rozwijaj w sobie spojrzenie, które wykracza poza słowa i sięga czynów. To właśnie tam, w drobnych, codziennych gestach, objawia się prawdziwa natura. Numer dwa. Radość ukryta w obliczu cierpienia. Osoba kłamliwa nigdy tak naprawdę nie smuci się twoim bólem. Może udawać troskę, ale w głębi duszy odczuwa ulgę lub przyjemność, gdy upadasz. Zen ostrzega. Ci, którzy żywią się nieszczęściem innych, noszą w sobie głęboką pustkę. Jeśli ktoś wydaje się zbyt pewny siebie, gdy stawiasz czoła trudnościom, zdystansuj się. Oszczędzaj swoją energię i nigdy nie dziel się swoimi słabościami z tymi, którzy nie wibrują z twoją ewolucją. To jeden z najsubtelniejszych i najboleśniejszych znaków oszustwa. Osoba kłamliwa może przez chwilę utrzymywać maskę empatii, ale jej oczy nie kłamią. Pojawia się dziwny błysk, gdy dzielisz się swoimi stratami. Słabo skrywana satysfakcja, gdy się potykasz. Mogą powiedzieć przepraszam, ale ich ton zdradza prawdę. Mogą zaoferować pomoc, ale w tak mglisty sposób, że wiesz, że nie nadejdzie. Mądrość zen naucza, że prawdziwe współczucie boli. Kiedy cierpi ktoś, kogo kochamy, cierpimy razem z nim. Nie ma przyjemności, ulgi, porównania, tylko szczere pragnienie złagodzenia tego bólu. Osoba oszukująca natomiast wykorzystuje twoje cierpienie jako miarę poprawy samopoczucia. Twój upadek podnosi ją na duchu. Twoje trudności ją pocieszają. Bo w głębi duszy zawsze z tobą rywalizowała, nawet jeśli ty nigdy z nią nie rywalizowałeś. Rozpoznaj ten schemat i chroń się. Dystansowanie się nie jest okrucieństwem. To mądrość. Numer trzy. Konkurencja tam, gdzie powinno być wsparcie. Osoba kłamliwa zamienia wszystko w rywalizację. Jej postępy ją dręczą, jej osiągnięcia wywołują ciszę, a jej marzenia są minimalizowane. Mądrość zen naucza, że ci, którzy są spokojni, nie rywalizują, lecz się dzielą. Kiedy ktoś próbuje przyćmić twoje światło, by poczuć się większym, ta osoba już wybrała ścieżkę cienia. Co robić? Rozwijaj się, ale nie pozwalaj im na bardziej intymny dostęp do twojego życia. Cicha rywalizacja to jedna z najbardziej toksycznych form oszustwa. Nie deklaruje się otwarcie, ale przenika każdą interakcję.
Dzielisz się dobrymi nowinami, a oni odpowiadają jeszcze lepszymi. Świętujesz osiągnięcie, a oni minimalizują je słowami: och, to proste. Marzysz o wielkich rzeczach, a oni podsycają wątpliwości słowami: czy dasz radę? Takie zachowanie wynika z głębokiej niepewności. Osoba kłamliwa nie potrafi cię docenić, ponieważ obnaża to jej własne ograniczenia. Musi cię umniejszyć, by nie czuć się małym. Zen uczy nas, że prawdziwa wielkość nie boi się wielkości innych. Wręcz przeciwnie, raduje się z tego, bo ci, którzy skupiają się na sobie, nie są zachwiani sukcesem innych. Rozumieją, że każdy ma szansę zabłysnąć, ale osoba oszukująca tego nie rozumie. Dla niej świat to gra o sumie zerowej. Jeśli ty wygrywasz, oni przegrywają. I dlatego sabotują, nawet subtelnie. Nie graj w tę grę. Kontynuuj swoją podróż i pozwól im zmierzyć się z własnym cieniem. Numer cztery. Nadmierna i pusta pochwała. Fałszywa osoba chwali nadmiernie, ale nigdy głęboko. To słowa rzucane na wiatr, by stworzyć emocjonalne uzależnienie. Zen naucza, że prawdziwa pochwała jest rzadka i cicha. Uważaj na tych, którzy dziś pompują twoje ego, a jutro cię porzucają. Nie karm się zewnętrzną aprobatą. Ci, którzy nieustannie szukają potwierdzenia, łatwo padają ofiarą fałszu. Puste pochwały działają jak cukier, słodkie w danej chwili, ale szkodliwe w dłuższej perspektywie. Fałszywa osoba wykorzystuje pochwały strategicznie. Dostrzegają twoją potrzebę aprobaty i karmią cię pięknymi słowami, które nie mają żadnego znaczenia. Mówią, jesteś niesamowity, ale nie potrafią wymienić ani jednej konkretnej cechy. Mówią, bardzo cię podziwiam, ale nigdy nie okazują tego podziwu konkretnymi działaniami. Te komplementy służą temu, by trzymać cię blisko, być dostępnym, użytecznym. To emocjonalne haczyki. A kiedy gryziesz, wiedzą, że cię kontrolują. Zen zachęca nas do emocjonalnej samowystarczalności. Do szukania aprobaty nie u innych, ale we własnym, czystym sumieniu. Kiedy nie polegasz na zewnętrznych pochwałach, by czuć się wartościowym, puste słowa tracą swoją moc. Potrafisz odróżnić fałsz od prawdy i uwalniasz się od subtelnej manipulacji, która kryje się za uśmiechami i pochlebstwami. Numer pięć. Nieobecność w trudnych czasach.
Kiedy wszystko idzie dobrze, fałszywa osoba jest obecna. Kiedy najbardziej jej potrzebujesz, znika. Mądrość zen jest jasna. Prawda ujawnia się w przeciwnościach. Obserwuj, kto zostaje, gdy nie ma żadnych korzyści. Co powinieneś zrobić? Rozpoznaj, kto naprawdę idzie z tobą i uwolnij się bez urazy od tych, którzy przychodzą tylko z własnej korzyści. Kryzysy są jak sita, oddzielają prawdę od fałszu, głębokie od powierzchowności. Fałszywa osoba lubi być u twego boku, kiedy lśnisz, kiedy może skorzystać z twojej energii, twojej radości, twojej siły, ale kiedy nadchodzi burza, znika, wymyśla wymówki, trzyma dystans, zmienia temat. Nie dlatego, że jest koniecznie zła, ale dlatego, że jest tchórzliwa, ponieważ wybrała wygodę nad lojalność. Zen uczy nas, że prawdziwych towarzyszy podróży jest niewielu. Większość to po prostu przechodnie, którzy przecinają naszą drogę na chwilę i odchodzą. I to jest w porządku. Problem pojawia się, gdy mylimy przechodniów z towarzyszami, kiedy pokładamy ufność w tych, którzy nigdy się prawdziwie nie zaangażowali. Nauczmy się rozpoznawać, kto zostaje i spokojnie odpuśćmy tym, którzy wybierają nieobecność. Numer sześć. Nadmierne zainteresowanie życiem osobistym. Osoba oszukańcza zadaje wiele pytań, ale nie po to, by pomóc, lecz by wykorzystać informacje przeciwko tobie w przyszłości. Zen naucza o znaczeniu introspekcji i dyskrecji. Nie każdy zasługuje na dostęp do twojej intymności. Mów mniej o swoich planach, lękach i bólu. Cisza chroni bardziej niż jakiekolwiek wyjaśnienie. Nadmierna ciekawość przebrana za troskę jest wyraźnym znakiem oszustwa. Ta osoba chce wiedzieć wszystko. Twoje projekty, trudności, relacje, lęki. Wydaje się, że to szczere zainteresowanie, ale tak naprawdę to zbieranie informacji. Przechowuje wszystko, co ujawniasz i wykorzystuje to, kiedy mu wygodnie. Mówi innym, zniekształca konteksty, ujawnia słabości. Mądrość zen ceni wewnętrzną tajemnicę. Uczy, że nie wszystko trzeba dzielić, ani że nie każdy zasługuje na poznanie twoich najgłębszych pokładów. W ciszy tkwi siła, w dyskrecji kryje się ochrona. Kiedy uczysz się zachowywać dla siebie swoje najintymniejsze prawdy, stajesz się niedostępny dla tych, którzy próbują tobą manipulować. Dziel się nimi tylko z tymi, którzy udowodnili, że są tego godni, i nawet wtedy z mądrością i umiarem. Numer siedem.
Zmiana zachowania w zależności od otoczenia. Ona jest jedną osobą przed tobą i zupełnie inną przed innymi. Mądrość zen naucza, że ci, którzy mają esencję, nie zmieniają swojej maski. Obserwuj, jak ta osoba zachowuje się, gdy cię nie potrzebuje. Co robić? Nie konfrontuj się. Po prostu odejdź. Prawda nie potrzebuje uzasadnienia. Fałszywa osoba jest kameleonem. Dostosowuje się do publiczności. W stosunku do ciebie jest miła, w stosunku do innych jest obojętna, a nawet okrutna. Ta niespójność ujawnia brak solidnego charakteru. Ci, którzy żyją autentycznie, zachowują spójność niezależnie od otoczenia. Nie zmieniają swoich wartości, nie zmieniają maski, nie zniekształcają własnej natury, by zadowolić innych. Fałsz natomiast jest performatywny, żyje na reprezentacjach i jest męczący, ponieważ wymaga ciągłego wysiłku, aby utrzymać tak wiele różnych wersji siebie. Obserwuj tę niespójność i odejdź w milczeniu. Nie ma potrzeby konfrontacji ani wyjaśnień. Numer osiem. Zminimalizuj swoje uczucia. Kiedy wyrażasz coś, co boli, osoba kłamliwa mówi, że to przesada, dramatyzm lub słabość. Zen naucza, że umniejszanie cudzego bólu jest cichą formą przemocy. Ci, którzy nie szanują twoich uczuć, nie szanują ciebie. Odejdź spokojnie i pielęgnuj swój wewnętrzny spokój. Emocjonalne umniejszanie powoli cię niszczy. Sprawia, że wątpisz w siebie, kwestionujesz swoje postrzeganie i tłumisz uzasadnione emocje. Osoba kłamliwa wykorzystuje to jako środek kontroli. Jeśli twoje uczucia nie są ważne, nie muszą brać odpowiedzialności za to, że cię ranią. Zen zachęca nas do szanowania naszych emocji, do uznawania ich bez osądzania i do dystansowania się od tych, którzy je umniejszają. Numer dziewięć. Stałe uczucie zmęczenia po kontakcie. To ostatni i najważniejszy znak. Po rozmowie z tą osobą czujesz się wyczerpany, zdezorientowany lub ociężały. Mądrość zen naucza, że ciało postrzega to, co umysł próbuje zignorować. Zaufaj temu uczuciu. Co powinieneś zrobić? Postaw swoją energię na pierwszym miejscu. Spokój jest nie do podważenia. Twoje ciało jest mądre. Rejestruje toksyczność, zanim umysł zacznie racjonalizować. Kiedy ktoś stale cię wyczerpuje, to dlatego, że jego energia jest niezrównoważona. Zen naucza. Ponad wszystko zachowaj spokój. Odejdź i oddychaj. Jeśli dotarłeś do końca, skomentuj w ten sposób. Oby wszelkie zło trzymało się z dala od mojego życia. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka. Jeśli chcesz posłuchać więcej takich lekcji, zostawiłem na ekranie film, który z przyjemnością obejrzysz. Jeśli chcesz, wyślij ten film jednej osobie na swój telefon. Kliknij film na ekranie, a zobaczymy się po drugiej stronie. Do zobaczenia później.